W poniedziałek, 25 listopada 2024 roku, w Nowym Jorku odbyła się gala wręczenia Międzynarodowych Nagród Emmy 2024. Doceniane są tam tytuły, które zostały zrealizowane poza Stanami Zjednoczonymi. Wśród nagrodzonych znalazła się polska produkcja. Spis treści, gala rozdania Międzynarodowych Emmy 2024. O czym jest Pianoforte, zachwycająca Jane Seymour. Zobaczcie zdjęcia z gali International Emmy Awards 2024. Gala rozdania Międzynarodowych Emmy 2024. Właśnie przyznano Międzynarodowe Emmy, czyli nagrody dla produkcji, które zrealizowano poza Stanami Zjednoczonymi. Za najlepszy serial dramatyczny uznano francuskie Krople Boga, które widzowie mogą oglądać na Apple TV+. Z kolei ze statuetką za najlepszy serial komediowy wyjechali twórcy argentyńskiej Straży Cywilnej, która dostępna jest na Netflix. Najlepszym miniserialem okazało się niemieckie Ukochane dziecko, które także można znaleźć na Netflix. Najlepszym aktorem został Timothy Spall za rolę w brytyjskim The Sixth Commandment. Najlepszą aktorką została okrzyknięta Chutimon Chuengcharoensukying za rolę w tajskim serialu Głodni. Za najlepszą telenowelę uznano hiszpański serial La Promesa – Pałac Tajemnic, który doskonale znają polscy widzowie z anteny TVP2. Szczęście mieli też Polacy. W kategorii najlepszy program o sztuce triumfował polski film dokumentalny w reżyserii Jakuba Piątka Pa. Pianoforte, o czym jest Pianoforte, ogromne emocje i szansa, która zdarza się raz w życiu. W trakcie eliminacji jest ich 160, do finału trafia zaledwie 12 osób. Konkurs Chopinowski jest najbardziej prestiżowym wydarzeniem tego typu na świecie. Odbywa się co 5 lat w Warszawie i biorą w nim udział największej sławy pianiści i pianistki. Na pierwszym planie w filmie znajdują się młodzi uczestnicy konkursu z różnych stron świata i ich marzenia.
Swoje życie od dzieciństwa podporządkowali grze na fortepianie i czują się gotowi, żeby stanąć do rywalizacji. Po raz pierwszy w historii mamy szansę obserwować ich zakulisowe katorżnicze przygotowania, ale towarzyszymy im także prywatnie, kiedy odsłaniają swoje barwne, niepokorne osobowości. Niektórzy marzą o graniu w ulubioną grę na konsoli, inni w oczekiwaniu na werdykt spędzają bezsenne noce w warszawskich barach. Nieubłagane reguły konkursu sprawiają, że nie dla wszystkich znajdzie się miejsce na podium. To wciągająca opowieść o dojrzewaniu, buncie i muzyce w cieniu ogromnych oczekiwań. Nowy film Kuby Piątka, Primetime, był hitem festiwalu Sundance i otrzymał nagrodę publiczności w czasie największego polskiego festiwalu filmowego, Millennium Docs Against Gravity. Zachwycająca Jane Seymour, na gali International Emmy Awards 2024 pojawiła się cała plejada gwiazd, ale oczy wszystkich skierowane były tylko na nią. Jane Seymour, czyli serialowa Dr. Quinn, ma już 73 lata, a jest w takiej formie, że trudno od niej oderwać wzrok. Wygląda lepiej od wielu dużo młodszych koleżanek po fachu. Zobaczcie sami.